Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Grzegorz Jaszczurowski, Kobieta-powierzona kochaniu. Połowa tego samego jabłka z rajskiego drzewa. W niezwykłości darem tworzenia nowego życia z ziarna niebytu. Z przeciwieństw powstała rzeźba z najgładszej gwiezdnej gliny, krucjatą sprowadzonej z innej galaktyki, spoza próżni kurtyny bez końca u szczytu czarnej dziury. Cudownie krwią i tkanką żywej materii, natchnioną w piękną mądrości, zdobiona koroną. Z anielskiego jedwabiu powleczona skóra gładkością zawstydza samego anioła. Zmysłowość krawcem była i taką to ciała powłokę uszyła, by zatracała rozumy swego przeciwieństwa, którym jest jej druga połowa z drzewa tworzenia istnienia. By z nim w miłości węzłach palce zaplatała, by tworzyła życia. Jedyna w swojej ulotności, delikatniejsza od płatka śniegu na dłoni płonącej namiętności. Jest ciepłem dla ciała w dotyku, żarem słońca dla duszy, w jego promieniach weną dla natchnienia cudów świata tworzenia. Pożądania w zmysłach, które innym świadomie zatraca, zawłaszcza myśli, okupuje myślenia. Delikatna i krucha na palce nawija marionetek barwne sznury, niby to zdziwiona ukradkiem się uśmiecha.
Muza dla tworzenia piękna. W niej bezdenna troska, opiekuńczość wilcza swojego dziedzictwa, kłami groźbę odstrasza, tęskna do silnego ramienia, w zmartwieniach wytchnienia, czuła dla wszelkiego stworzenia. Dłonie tworzą delikatności, jak nici z przędzy chmury, jej troska obrosła w legendy przez bardów wywyższana. Na tronie posadzona, wokół ukłonów dywany, kochaniu powierzona. Kobieta. Czytał Bogdan Dmowski.